No idealny timing, bo... O, ej, what the... Siemano. Wida, no co to ma być, co to ma być? Pierwszy raz w Grecji i drugi raz widzę wielbłąda. Zajechaliśmy do Grecji pierwszy raz i niestety nie na wakacje. To jest śmieszne, bo zwiedziłem już tak naprawdę pół świata, wręcz prawie cały świat, a nie byłem, kurczę, w Grecji, gdzie jest dwie i pół godziny samolotem. Udało się. Prosto z samolotu o godzinie piątej czterdzieści pięć mieliśmy lot. Wylądowaliśmy, zabraliśmy rzeczy, nawet nie poszliśmy do hotelu, tylko przyjechaliśmy prosto tutaj do zoo, bo jest blisko z lotniska i zwiedzamy. I serio jest ładnie, jest piękna pogoda, jest tak w sam raz, nie jest za gorąco, idealnie. What up? Siemano. Serio jest tak spokojnie, bo jest godzina dopiero jedenasta. No i sami zobaczcie, po prostu cudo. I to jest to, co uwielbiam. Ptaszki śpiewają. To jest życie prawdziwe, a nie jakieś tam imprezy w głowie. I pierwszy raz po siedmiu, ośmiu latach podróżowania, latania samolotem w Ryanairze, bo zazwyczaj biorę Wizz Priority, yy, Ryanair Priority czy coś takiego, że mam po prostu plecak i, i walizkę do tego. Dodatkowo nie nadawaną, tylko że mogę wejść. Pierwszy raz musiałem dopłacić, bo wystawała trzy centymetry ponad tam jakiś tam ten, ten taki kwadrat. I musiałem dopłacić jakieś cztery stówy. Oh. I patrzcie, po tylu latach czasem się trafia takie coś. Jutro jeszcze można sobie pochillować, ale następnie w piątek widzimy się na meczu euroligowym. O, słuchajcie, tu są zapędy. Słuchajcie, tutaj są zapędy. <laughs> Ale wcina, ja pitole. A w piątek mamy mecz Panathinaikos z jakąś drużyną z Francji. I z Paris, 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 Paris. Będzie to na w ogóle na tym, na boisku lodowym. To jest mecz euroligowy i będzie na boisku lodowym, na takim, jakim skakałem w Makao w poprzednich vlogach, które widzieliście w Chinach. Tam też to był ten mecz taki All-Star Game N B A, coś takiego. No i też był ten, też był ten parkiet i ciekaw jestem, jak tutaj będzie. No właśnie temat zoo. Temat zoo, jakieś tak sobie myślałem, że powinien być zorganizowany w taki sposób, że jest dane zwierzę, załóżmy foka, brana, załóżmy na pół roku albo na rok w takie miejsce i potem, a bo słuchajcie, najważniejszą rzeczą tutaj jest delfiny dzisiaj, żeby zobaczyć delfiny i zaraz tam będziemy iść, ale żeby brać załóżmy takie zwierzę, taką fokę na rok czasu i potem ją wypuszczać wolno i potem łapać kolejną, kolejna na pół roku, rok I znowu wolność.
Mamy super miejsce na Helu, jest fokarium i ono jest właśnie takim całym punktem, jak sobie wejdziecie na stronę i poczytacie, w ogóle możecie poznać tam historię tych fok, na przykład, bo niektóre były uratowane, niektóre były znalezione chore na plaży i też zawsze możecie tam zadzwonić, zgłosić, nawet jak jesteście gdzieś nad Bałtykiem, widzicie fokę, bo może to jest jakaś foka, której oni nie znają, bo oni monitorują i chyba we współpracy ze Szwedami udało się w ogóle odbudować populację fok w Bałtyku dzięki ich działaniom. I też na Boga nie wrzucajcie monet do wody, na szczęście, bo to się pod wodą mieni, foka myśli, że to jest jedzonko i to je, myśli, że to jest rybka, a później nie ma jak dopłynąć i po prostu się topią.
Tak, no.
I tam też są takie przykre zdjęcia i historie.
Były zdjęcia, gdzie tam e, jak już foka zmarła, to,
O, tu się nawet foki już odzywają, żeby tak nie robić.
to ten, to, to miała ileś tam, kurde, kilogram, kilogramów monet i innego dziadostwa. Ale widzicie, na przykład jadąc na taki wyjazd, załóżmy akurat tutaj do Grecji, jest tak, że załóżmy dzisiaj mam ten czas powiedzmy dla siebie, jutro można powiedzieć do połowy dnia generalnie też, a reszta to już jest moja praca. Tak samo na przykład, nie wiem, byłem w Tajlandii teraz. W większości to ja zajeżdżam, idę spać, ogarniam swoje ciało, potem przygotowuję się, przygotowuję się czy to do zawodów, czy to do pokazu. Po pokazie generalnie zazwyczaj od razu wracam. Czasem jest tak, że mam na przykład dzień, jak sobie sam wykupię dodatkowo hotel, czy, czy dwa dni i potem mam późniejsze loty, to generalnie wtedy mogę sobie tak naprawdę odpocząć, zostać, coś zrobić. Ale rzadko kiedy tak naprawdę zostaję sobie dłużej, bo E, zależy jakie miejsce. Na przykład w Tajlandii zostałem sobie dwa dni dłużej i generalnie było tak, że Joel podróżował, nie podróżował, tylko imprezował cały czas, a ja generalnie poświęciłem jeden dzień na trening i w sumie tyle, bo generalnie dla mnie nie było co tam robić. W Bangkoku chodzi mi. Także wiecie, można powiedzieć, że o, tutaj fajnie, podróżowanie po całym świecie e, i, i super, taka praca. No nie do końca, bo większość tych wyjazdów to tak jak wspomniałem, to jest praca. Skupiam się na tym, żeby czy to na zawodach, żeby wygrać, człowiek się stresuje, to wszystko. Generalnie nie wygląda to tak, że wiecie, na zdjęciu fajnie wygląda, że tutaj hotel jakiś, <clears throat> tutaj jakieś, e, jakieś coś, ale w rzeczywistości, wiecie, to jest w większości cały czas głowa skupiona i rzadko kiedy jest taki jakiś chill. Ale teraz jest idealny przykład na to, że dzisiaj jest, można po prostu odpocząć i, i zobaczyć delfinki. Generalnie są też takie przypadki, że część osób ma gdzieś, po prostu ma gdzieś, nie przykłada się do tego, nie jest profesjonalna i wiecie, imprezują, po imprezach skaczą, nie przychodzą, przychodzą nieprzygotowani, mają w nosie. Ja czegoś takiego totalnie nie, w ogóle nie rozumiem. Dla mnie jak gdzieś jadę, jak ktoś mnie zaprasza, to zawsze, zawsze jestem przygotowany, zawsze, zawsze podchodzę profesjonalnie, zawsze jestem na czas. Ostatnio mi Joel opowiadał, że się spóźnił na konkurs, bo zaspał. Mówię, kurde, mówię, <laughs> mówię stary, ja, jak, mówię, chłopie, jakim cudem, nie? No to mi popowiada, że poimprezował trochę, coś tam, coś tam. No, jedni korzystają z takich wyjazdów, drudzy podchodzą profesjonalnie i skupiają się na tym, po co zostali tam zaproszeni.
To, co teraz załączę ten filmik, to jest... U, to jest jeden na mil. Uff. O kurde. Czyści, czyści filtry. <laughs> To, co przed chwilą nagrałem i to, co zaraz wstawię, to jest filmik jeden na milion, gdzie Basia prosi, żebym ją z tyłu nagrał i, w, i dosłownie trzy sekundy potem, jak włączyłem nagrywanie, wyskoczył tak, tak. Pierwszy w sumie jedyny raz, bo siedzimy tutaj, stoimy tutaj z trzydzieści minut już lekko. No i raz tylko tak fest skoczył i to było na tym nagraniu. Co to jest? Ej, what the hell? No i moje ulubione niedźwiedzie. <laughs> Yo! Trochę swoje lata już ma. Mamy idealny timing, bo... O! Będzie jedzonko. O kurde. Ja ci kręcę. Teraz pora na wejście do lemurów, gdzie będą mogły one na nas wejść. Ja cię kręcę. Co tu się zaczęło dziać, bo pani teraz weszła i zaczęła... Ja cię kręcę. <laughs> Teraz sobie uświadomiłem, że jest taka pogoda, zaczyna grzać, a jestem cały na czarno. Buty czarne, spodnie czarne, koszulka czarna, tylko czapkę mam jasną. Patrzcie, jaka to jest opcja teraz. Patrzcie, to teraz będzie się działo.
Ja ci chwilę nagram, później ci zrobię zdjęcie, dobra?
Najpierw nagram.
No, poczekaj.
Just stay inside the red line and don't touch him. That's it.
Okej.
Ale ma język długi, masakra. Dzień dobry i zapraszam na vloga. Na YouTube'a.
I teraz Basia uczy i bawi. Zawsze gdzieś jedziecie, to ja słyszę, że każdy ma kartę, płaci euro i tak dalej. Jakbyśmy tu nie mieli gotówki, to byśmy nie nakarmili tej żyrafy, bo tam trzeba dać do, donata. Ja miałam cash, no i sobie weszliśmy.
Tak, pamiętajcie, że pamiętajcie, że gotówka to wolność nasza i nie wolno odebrać nam gotówki. Zapamiętajcie to. Dotarliśmy i patrzcie, jaki śmieszny hotel. A przynajmniej mamy, patrz, mamy ten. Wyjście na taras. No, jesteś gościem hotelowym i masz alkohol, ale to nie jest woda?
Tak, woda czterdzieści, czterdzieści procent woda.
Myślę, że się tego... Myślę, że jakbym się tego napił, to już bym
Jeszcze nam dali sezamki, tutaj dwa sezamki są takim smakiem.
do wieczora nie wstał. Ej, patrzcie, wyszedłem sobie e, zjeść posiłek, który przygotowałem. Wychodzę, wychodzę, patrzę, a tu <laughs> powtórka z rozrywki. Siemano. Po dotarciu do hotelu śmignęliśmy do, na Akropol, który się okazał zamknięty. Pisał do dwudziestej, jest siedemnasta trzydzieści i był do siedemnastej. No i starczy, trzeba coś zjeść dobrego. Także ze mną to jest takie zwiedzanie, nie? Wbiliśmy do restauracji i patrzcie, to nie może być przypadek. <laughs> Moi drodzy, dzień numer dwa. Jesteśmy już po krótkich nagrywkach takich z zawodnikami. No jest pusta arena. Patrzcie, jakie jest boisko. Boisko jest identyczne prawie jak w Makao w Chinach, w sensie jest podświetlane. Fajnie, bo widzę, że zaczynają to wprowadzać w sumie coraz częściej już do, do rozgrywek. No bo wiecie, to jest fajne pod względem sponsorów. Zazwyczaj na takim zwykłym parkiecie macie jednego sponsora i zalepicie to i to tego nie da się zmienić, a tutaj co chwilę coś się dzieje. Jak się na tym gra? Wiecie co? To jest tak, jakbyście położyli taką szybę z okna, w sensie macie okno i byście położyli to okno na ziemi i na tym oknie grali, trenowali, skakali. To to jest identycznie, to jest to samo. Generalnie jest takie, takie uczucie. Ale generalnie wszystko jest stabilne, to łączenie też jest, też jest spoko, chociaż minimalnie jest taka, jest taka różnica i one są sklejone silikon. To jest dany normalnie zwykły silikon między to, więc śmiesznie.
Ale czasem proste rozwiązania są najlepszymi, więc może to jest przepracowane, że się dobrze trzyma.
Tak.
Bo w Chinach na przykład tam była awaria i musieliśmy czekać.
W Chinach na przykład przed pokazem, nie wiem, czy pamiętacie tego vloga, tam była awaria i generalnie przed, tuż przed meczem, chyba dwadzieścia minut przed meczem, musieli ściągać taki ten, ten kwadrat, ściągać to i tam majstrować. Dobra. Fajnie jest. Jest fajnie.
Not all the, the sports, but most of the sports.
I patrzcie, jakie tutaj mamy bojo.
Kurde, naprawdę, jak mieszkacie w takim miejscu, docencie to, że macie te boiska, bo ja wiele lat temu, jak zaczynałem, to nie miałem. Miałem tylko jeden kosz tam gdzieś na przy szkole rozwalony i to jeszcze w takich warunkach, że masakra. A wy macie wszędzie wszystko i nie doceniacie. Zmiana warty wojskowej tutaj w Pałacu Prezydenckim. Dzień dobry, moi drodzy, startujemy z dniem tak naprawdę dniem trzecim. Jest godzina dziewiętnasta, ruszamy właśnie na halę, zaraz ktoś po nas podjedzie. Mecz zaczyna się o dwudziestej pierwszej, więc jedziemy dwie godziny przed. Cieszę się dzisiaj naprawdę bardzo, bo w końcu mam drugie boisko rozgrzewkowe, więc mogę się na spokojnie rozgrzać i wtedy sobie wejdę na główną arenę i robię show. Mam jakieś, z tego co wiem, siedem minut, więc obstawiam, będzie to jakieś pięć, sześć wsadów, plus minus. Czasem wcześniej koszykarze wychodzą na, na rozgrzewkę i się chcą już rozgrzewać i ja muszę spadać, czasem trochę dłużej. Ja dzisiaj długo pospałem, więc jestem naprawdę zadowolony. Wstałem rano, zjadłem śniadanie, poszedłem spać. Potem wstałem, e, zjadłem obiad, poszedłem znowu jeszcze na drzemkę i jest teraz dziewiętnasta, więc jestem happy. Tak można żyć. Ale Grecja bardzo mi przypomina Hiszpanię. Nie wiem, czy też macie takie odczucia, jak byliście w Grecji i w Hiszpanii. Bardzo mi, bardzo mi przypomina pod względem tak naprawdę wszystkiego, kurczę, Hiszpanii. Nie wiem czemu. Eee, no proszę Państwa, w Polsce tak jak dostaje się akredytację, to moi drodzy, elegancko jest tutaj w opakowaniu fajnym, smyczka jest. A tutaj taka bida, no co to ma być, co to ma być?
Euroliga.
<laughs> Euroliga, co to ma być? Zostawiliśmy sobie rzeczy i teraz idziemy na boisko rozgrzewkowe. Ej, czemu jest tak nisko kosz?
Bo dzieci grają.
A no właśnie, tak mówię, kurde, po co? Pierwszy raz się spotykam, że na hali można e, jarać papierosy. Masakra. Pierwszy raz tak coś widzę.
Słuchajcie, ogólnie tutaj bardzo są przewrażliwieni, że wiecie, tak, pierwszy raz mają kontakt z dunkerem i mówią tutaj spokojnie, bo ten kosz jest taki średni, żeby to się nie wieszać, generalnie uważać się. No staram się, naprawdę bardzo rzadko kiedy się wieszam przy wsadzie, jedyne co to czasem tam po prostu mocniej obręcz pociągnę w dół. Pierwszy wsad, pierwszy wsad i na parkiet wylatuje. <laughs> Śrubka. Jasa z Pao Fans. To znaczy siemano, yy, kibice Pao.
Kibice. Pało.
<laughs> Jasa z Pao Fans.
I na lewo.
Stąd się wszystko wydaje proste, ale będąc na boisku, czy grając, czy skacząc, to już jest zupełnie co innego. Zupełnie co innego. Uwierz, przychodzi stres, przychodzi zdenerwowanie, musisz idealnie narzucić piłkę, musisz idealnie rzucić do kosza. To jest inny feeling zupełnie. Już po, całkiem szybko. Ile miałem? Chyba łącznie pięć wsadów. Część z was może tego nie zobaczy, a część zobaczy. Przy niektórych wsadach, chyba prawie przy wszystkich, miałem totalnie inny, inne ułożenie ciała niż zawsze. A to tylko dlatego, że dwa dni przed pokazem bardzo mocno zajechałem dwugłowę. Tak, tak fest, że nie jestem w stanie o, dotknąć, dotknąć e, stóp. I od razu przy każdym wsadzie miałem takie, wiecie, podkurczenie tak naprawdę. Ale najważniejsze, że się udało i że wsady były wszystkie w pierwszej próbie. To jest tak naprawdę najważniejsze na show, bo jak próbujecie coś cały czas, jakieś dwie, trzy próby, to taka publiczność, wiecie, on publiczność chce tutaj widzieć te wsady, a nie widzieć próby wsadów, to jest co innego. Więc czasem lepiej zrobić gorszy wsad, ale zrobić, niż próbować coś trudniejszego i to zrobić. W sensie oczywiście zależy kiedy, bo jeśli mamy dwadzieścia trzydzieści minut na pokaz, to też jest co innego, ale jeśli mamy, wiecie, cztery pięć minut, to wsad za wsadem, wsad za wsadem i szybko spadacie tak naprawdę.
Ale spoko, w porządku. Czuję się dobrze, bo ostatni tak naprawdę półtora miesiąca czasu mogliście mnie zobaczyć, że miałem, byłem otejpowane kolano. Trochę było przeciążenia, bo tak naprawdę, kurczę, ten miesiąc nie miałem kiedy tak odpocząć, ale już jest, już jest, już jest okej. No i co, teraz kwiecień troszkę mam tak luźniejszy, więc znowu na dobre tory, wbijam na siłkę, trenujemy dalej i, i to tyle. Ja jeszcze sobie teraz poskaczę, mam nadzieję, że podoba wam się cały materiał. Trenujcie ciężko, pozdrawiam. Grabo, wszystkiego dobrego. Jeszcze dostałem w prezencie koszuleczkę meczową. Nice.